W moim poradniku. Dzisiaj omówię z wami pętlę while. Pętla while jest najprostszym typem pętli w P H P. E, Pętla while będzie powtarzać wykonywanie bloku e, tak długo, e, jak jej wartość będzie wynosiła e, wartość true. E, Dzisiaj stworzymy pętlę while, e, która będzie wyświetlała nam liczby od jeden do dziesięciu. Zaczynamy nasz kod P H P. Tworzymy naszą zmienną, która będzie przyjmowała wartość jeden. Tworzymy pętlę while. Nasza zmienna będzie mniejsza lub równa pięć. Echo, czyli wyświetlenie naszej zmiennej. I zakończenie kodu P H P. Teraz wrzucamy to y, na nasz serwer. Ja już mam wrzucone. I sprawdzamy. Jak widzicie, wyświetlają się liczby od jeden do pięciu. Dziękuję za obejrzenie mojego poradnika i chciałbym Was jeszcze raz serdecznie zaprosić na mojego bloga grużewski, grużewski kropka h dwa g kropka p l. Znajdziecie tam bardzo dużą ilość poradników, które po prostu są e, robione na bieżąco, bo na spryciarze kropka p l bardzo często e, długo czekamy, żeby zobaczyć moje poradniki. Pozdrawiam, Mateusz Grużewski.